Te samochody rozbujały się cenowo, tak jak mieszkania na rynku warszawskim. Pokonam teraz roundabout. Co my tutaj mamy pod machą? Jeżeli chodzi zaś o funkcjonalność, o proszę, teraz. Do czego on nam jest potrzebny? Zrób chłodniej o dwa stopnie.
Niestety nie możesz obecnie wybrać muzyki.
Dlaczego w takiej zabaweczce w kolorze majtkowym, i uwaga, to jest podstawowy kolor tego samochodu. Jak on się nazywa? Jak on się nazywa? Jak się nazywa ten samochód? Przy takim samochodzie powinienem stanąć jako młody influencer i powiedzieć: kochani, witajcie, kochani, słuchajcie, no jestem właśnie w moim nowym studiu produkcyjnym i słuchajcie, będę testować dla was y, taki samochodzik, taką zabaweczkę miejską. Cieszycie się, prawda? Cieszycie się tak jak ja. No ale że jestem dojrzałym i dorosłym mężczyzną, podejdę do tego testu nad wyraz emocjonalnie oschle. Tak, bo ten kolor wzbudza już moją sympatię. Ten samochód swoim konserwatywnym kształtem też w sumie wzbudza moją sympatię, a połączenie tego koloru z tym kształtem jest czymś niezwykle ciekawym. Jak się nazywa ten samochód? T-Cross! Volkswagen T-Cross. Tych T w Volkswagenie narobiło się tyle, że dobrze jest mieć tak cudownych współpracowników, którzy zza kamery podpowiedzą, czy to jest T-Roc, T-Cross, czy coś innego. Jest to samochód, który jest z nami już od dawna, bardzo dobrze znany, nie nowy, od dwa tysiące osiemnastego roku jest na rynku, teraz przeszedł lekki facelifting, lekko liźnięto kształty, no i oczywiście usprawniono i unowocześniono wnętrze, bo tam we wnętrzu te lata płyną jakby najszybciej. Sylwetkowo to jest segment samochodów, które dzisiaj budują motoryzację, budują wolumeny sprzedaży, czyli tak zwany lekki crossover segmentu B. Samochód totalnie niepociągający, bo wszystkie koncerny, wszystkie marki mają jakieś auto tego segmentu w swoim portfolio. Jeżeli ktoś się chce zdecydować na taki samochód, to obojętnie, czy będzie chciał wybrać z gamy marek premium, czy z gamy marek, nie wiem, tych jeszcze może niepopularnych, chińskich, koreańskich, japońskich, europejskich. Wszyscy takie samochody w swoim portfolio mają. Także będę dochodził dzisiaj dlaczego. Dlaczego tak się dzieje, że wy, moi kochani, chcecie takimi samochodami jeździć. Nie jest to kompletnie segment mojego wyboru. Ja nie tworzę wolumenów sprzedaży. Moje wszystkie samochody są chociaż odrobinkę dziwne, więc spróbuję dociec, co może być fajnego, co może być pociągającego w takim aucie. Oczywiście w takich samochodach tak zwanych wielkomiejskich, albo jako drugie w rodzinie, albo po prostu do jeżdżenia na co dzień od święta, musi nas pociągać uroda. Dlatego zrezygnowaliśmy z mody na vany i przeszliśmy tą modą na suwy i crossovery. Czyli to auto musi być przede wszystkim ładne, musi być draczne. Czy T-Cross jest Volkswagenem? Jest samochodem, no wiadomo, że jest Volkswagenem. Czy jest samochodem ładnym i dracznym?
Na pewno tak, trzeba mu przyznać. Jak na ten segment, te kształty są dosyć dorosłe, czyli samochód jest wyciosany tutaj tak troszkę jak Passat, jak starszy Tiguan, jak kiedyś może poprzednia ewolucja Touarega nawet, także jak na tak mały samochód bardzo jest taki zasępiony i poważny. No majtkowy kolor w postaci niebiańskiego błękitu, dodany tutaj bez dopłaty. Uwaga, to jest podstawowy kolor tego samochodu, także nie trzeba jak zawsze tych dziwnych dopłat za lakiery metalizowane robić. Rzeczywiście jest w stanie ten samochód troszkę ubarwić, urozmaicić, upstrzyć i sprawić, żeby stał się ciut bardziej draczny. No cóż, te linie tutaj czarne, te takie poważne, też są upstrzone i srebrem matowym, ale i srebrem takim chromowanym. Trochę się zaczyna wieść, tańczyć i śpiewać. No ale niech tak będzie. No i tutaj mamy coś, o co wszyscy w ostatnich latach bardzo mocno walczymy, czyli ten zwiększony prześwit. Do czego on nam jest potrzebny? No do niczego, żeby tyłek łatwiej się wgramolił do tego samochodu, to jest jedyna chyba tego zaleta, bo choć ten samochód w danych technicznych katalogowych ma podany kąt rampowy, kąt zejścia i tak dalej, te wszystkie właściwości offroadowe, no ale nie ma w ogóle przewidzianej nawet wersji z napędem na cztery koła, jest to samochód bardziej wielkomiejski niż offroadowy, więc o te cztery centymetry, żeby stał wyżej, walczymy i nie chcemy już mieć Volkswagena Polo, który jest samochodem skądinąd zarąbistym, bardzo fajnym, nawet jeszcze oferowanym w wersji G T I i wolimy się przesiąść na takiego oto T-Crossa. Felga siedemnastka, też podstawowa, też bez dopłaty. Ja dzisiaj testuję dla Was nie samochód, jak zawsze w tym najwyższym i najdroższym wydaniu, tylko w wersji takiej w miarę spokojnej. No właśnie, pogadajmy o kwotach. Panie Adamie, za ile taki samochód można mieć? No niestety, za taki egzemplarz tak wyposażony, który ma w wyposażenie dodatkowe włożone, uwaga, tylko albo aż trzydzieści tysięcy złotych, można mieć za sto czterdzieści sześć tysięcy. Czyli podstawowa wersja sto czterdzieści sześć minus trzydzieści, ile to będzie? sto szesnaście. No, sto szesnaście tysięcy w podstawie. Dużo? Bardzo dużo. No tak, te samochody rozbujały się cenowo, tak jak mieszkania na rynku warszawskim, że po prostu człowiek się za głowę łapie i plecy sobie, włosy z pleców sobie, przepraszam bardzo, wydrapuje, jeśli takowe posiada. No cena hmm, jest adekwatna oczywiście do konkurencji, jest adekwatna do, do tych prawideł, które rządzą teraz rynkiem, ale jak na tak jednak mały i prosty konstrukcyjnie samochód jest yy, wybujała i za wysoka. No i dobra, zasymulujmy taki ruch wielkomiejski, czyli ruszyłem, o, czerwone, zatrzymuję się. Fura jest ciepła, o, więc gaśnie. Już przy gaśnięciu jest takie jakby wygasał stopniowo. Teraz puszczam hamulec.
No chechła, no jednak chechła. No. Ale już jak się wychechła, jak ruszy i jest zagrzany, to ta kultura pracy, im dłużej z nim obcuję, tym wydaje mi się ciekawsza, fajniejsza. Ja ogólnie lubię trzycylindrowe jednostki. Wiem, że pewnie zostanę teraz totalnie zhejtowany przez prawdziwych fanów motoryzacji, panie Adamie, tylko V osiem! A koło V osiem większość pewnie nie stała z tych fanów motoryzacji, nawet już nie mówię o dotykaniu takiej jednostki napędowej, ale jak popatrzę dzisiaj, jak te trzycylindrowe jednostki harcują w naprawdę wysilonych, mocnych wersjach, w sportowych wersjach, w rajdowych wersjach nawet, to, to zaczyna mi się taka jednostka naprawdę podobać, bo ten charkot wydobywający się z, tych, z tej niesymetrycznej liczby cylindrów ułożonych w rzędzie od zawsze był taki ciekawy. Czasami przeszkadzał, ale czasami był pociągający. Ciekawe, jak jest tutaj. Dobrze, teraz go wkręcę troszkę, o. To jest też fajny tandem, ten dźwięk, ten silnik połączony z bardzo dorosłą, siedmiobiegową, dwusprzęgłową skrzynią D S G. Doppelkupplung Getriebe tutaj po prostu króluje. O, żeby mię słońce nie świeciło w oczy. O, i to, no tak, już zbliżyłem się, liznąłem pięćdziesiąt na godzinę i już mnie bimbadło zawezwało do roboty. Żeby to wyłączyć, tradycyjnie Wam o tym opowiem, bo nienawidzę tych systemów. Tutaj mamy to rozprowadzone w trybie graficznym, czyli o, klikam na znak prędkości i jeszcze raz muszę kliknąć, żeby to dezaktywować. Czyli już muszę cztery kliknięcia zrobić, jeszcze żeby z tego wyjść, żeby, żeby to bimbanie wyłączyć. Trzeba to zrobić za każdym razem, po każdym uruchomieniu samochodu. Przyjdzie nam się zastrzelić naprawdę w tej motoryzacyjnej Europie. O cyferkach powiedziałem, jeżeli chodzi o pieniądze, to teraz te łatwiejsze cyferki dla mnie, czyli co my tutaj mamy pod machą. Mamy tutaj, moi drodzy, gdzie to tu? Całe, szalone i wściekłe dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych pojemności skokowej trzycylindrowego silnika grupy Volkswagena. Tadam, jak to poważnie brzmi, nie? Ten silnik w T-Crossie dostępny jest w dwóch wersjach mocy, dziewięćdziesiąt pięć i sto szesnaście koni. Ja mam tę wersję mocniejszą tym razem, żeby poganiać tutaj do setki w miarę sprawnie, czyli w granicach tych dziesięciu sekund, żeby do tej, do tej stówy się rozbujać. Jest oferowana wersja bardziej dorosła, bardziej dojrzała, szybsza, czterocylindrowa, czyli słynne jeden pięć T S I, też volkswagenowskie, oferowane w różnych markach grupy. No i tamten samochód to już jest osiem z lekkim haczykiem do setki, także ta, jeżeli ktoś chciałby tak niewielkim samochodem jednak głównie bujać się w trasie, no to polecam dopłacić do mocniejszej czterocylindrowej wersji, natomiast jeśli troszkę tu, troszkę tu, albo jakaś obwodnica, albo miasto, to te trzy cylinderki w tej jednak mocniejszej stu szesnastokonnej wersji naprawdę się spiszą.
Nie jest to odkrywcze, tak samo jest to już wiele lat w samochodach, ta jednostka napędowa nie jest połączona z żadną mikrohybrydą, tutaj jest normalny system start-stop, troszkę denerwujący przy trzech cylindrach, ale jednym guzikiem skrótowym można go bez najmniejszego problemu wyłączyć. Można powalczyć tutaj o spalanie rzędu sześć do sześciu i pół litra na setkę, co też jest niewątpliwą zaletą przy eksploatacji codziennej tego samochodu, bo po to też kupujemy takie auta, żeby po pierwsze cieszyły oko, po drugie dawały fajny komfort podróżowania, a po trzecie, żeby właśnie były w miarę ekonomiczne, jeżeli chodzi o codzienny użytek. Zawieszenie. Twardawe, nie powiem, tak, jako że auto stoi wyżej, to żeby się nie wykładało lusterkami po asfalcie o, w zakrętach, to to zawieszenie przy niewielkiej feldze i dosyć wysokiej oponie jest, jest sztywne i pracuje w taki lekko, rzekłbym nawet usportowiony sposób. Ale to też fajnie, bo w tym segmencie oczekujemy takiej zwinności tego samochodu, żeby, żeby układ kierowniczy był precyzyjny, żeby właśnie skrzynia biegów w miarę wartko te biegi zmieniała, żeby ten samochód był taką miejską pchełką, która się będzie wszędzie wciskać. No nigdy nie będzie tak e, efektywna jak elektryk w mieście, <laughs> ale, ale no stara się, stara się nadrobić to wszystko. No tutaj też jest dorosłość, przyznać należy, bardzo poważne są te kształty, bardzo poważna jest ta listwa, auto znowu wyciosane w prostokąty, tutaj nie ma tych obłości znanych z innych samochodów tego segmentu, tylko wszystko jest rzeczywiście tutaj no tak skrojone hmm, dostojnie. Nie witajcie kochani, tylko dzień dobry Państwu się mówi przy takim samochodzie, o, no. I proszę bardzo, mówiłem o funkcjonalności, jest funkcjonalność. Nie wygląda, ale ma aż czterysta pięćdziesiąt pięć litrów. To jest niesamowite, że w segmencie B jesteśmy w stanie upchnąć taką przestrzeń bagażową. Kiedyś pamiętam, zawsze to powtarzam, Fiat Siena, ten słynny trójbryłowy Fiat Siena miał pięćset dziesięć litrów przestrzeni bagażowej i był rekordzistą w owym czasie. O, jak opuścisz podłogę i podniesiesz półkę, tak. Znaczy do półki z opuszczoną podłogą, o, tak, no, o. Bo tu można mieć albo wsuw równoległy, albo można opuścić podłogę, jak dyrektor mówi, o, i mieć wsuw nierównoległy. O, o proszę, teraz. Wyższy próg załadunku, ale więcej przestrzeni. No i dalej tutaj przy braku koła zapasowego na tak zwane te stałe szpargały samochodowe też tego miejsca jest w bród. Przy zestawie naprawczym jedynie jest gaśnica, jest apteczka, wszystko jest. Ale ładniej wygląda, mi się bardziej tak podoba, więc ja będę tak jeździł. O, tak jest bardziej spójny tutaj kształt tego bagażnika. A tu jest apteczka. Nie trzeba apteczki wozić, jakby co, jakbyście pytali, tylko zawodowi kierowcy muszą wozić apteczkę w samochodach, ale to tak zupełnie na marginesie.
Popatrzę sobie w komputerze o zasięg na pięćset dwadzieścia kilometrów, a zważywszy, że auto ma czterdziestolitrowy zbiornik, to jest to bardzo przyzwoity wynik. Można tanio pojeździć tym samochodem. O, pokonam teraz roundabout. No i fajnie. Sama jazda troszkę mi się kojarzy z takim samochodem z wypożyczalni gdzieś na południu Europy. Taki samochodzik królowałby właśnie na drogach greckich wysp, czy tureckiego wybrzeża, czy, czy włoskich jakichś pięknych przyplażowych terenów. Tak mi się to skojarzyło, jakbym jechał samochodem z wypożyczalni. Może dlatego, że nie jest to ta topowa wersja, czyli R K, do której my, dziennikarze motoryzacyjni, jesteśmy przyzwyczajeni, że zawsze te samochody testowe są wyspecyfikowane pod korek, a tu mam taką wersję właśnie normalniejszą. Może nie aż tak bidną jak ta z wypożyczalni, ale solidną. No nie jest to demon prędkości i nie jest to mistrz kultury pracy, przyznać należy, ale w tym gabarycie samochodu mógłbym się do tego przyzwyczaić. Jeżeli te trzycylindrowce są pakowane do segmentu D, nie wiem, do Forda Mondeo czy, czy, czy ciut mniejszej Skody Octavii, to tam może być to drażniące. Natomiast w takiej zabaweczce w kolorze majtkowym wcale ta jednostka napędowa nie brzmi i, i nie zachowuje się źle. No tak, ten samochód to zwykle jest wóz do zadań specjalnych, czyli dowożenia dzieciuchów, albo zwierząt, albo e, znajomych, czyli jednak w tym segmencie niewielkich samochodów nie możemy zapomnieć o pasażerach tylnej kanapy, bo ten samochód wykorzystujemy na co dzień e, w, w różnych funkcjach. No. I teraz jak klasyczny dziennikarz motoryzacyjny powinienem powiedzieć, że materiały słabej jakości, że dużo twardego plastiku. O właśnie, mogę tu podrapać. I faktycznie tak jest, przyznać należy. Ta tapicerka jakaś taka gąbczasta z logotypem trochę przypominającym Renault. <laughs> Widzi ta? Tutaj znaczek Renault? Zobacz to, ten kształt, nie?
Tak.
O, no jest Renault trochę. Niby pogłębione te fotele, niby to wszystko ma być takie nowoczesne i fajne, ale ta tkanina już widać, że jest po prostu kiepska. Schowek idący w niebyt, czyli pewnie tutaj można sobie w bogatszych wersjach dmuchawkę zażyczyć. W tej wersji pasażerowie tylnej kanapy owej krateczki i dmuchawki nie mają, ale mają za to dwa gniazda U S B C do ładowania telefonów, co jak się okazuje dzisiaj jest absolutną podstawą. Dwie osoby, w miarę wygodnie, trzy osoby to będzie katorga w tym samochodzie. No i prostokątna sylwetka pozwala takiemu dżentelmenowi, który ma metr siedemdziesiąt dziewięć, czyli jak na mężczyznę jest wzrostu średniego, pozwala usiąść komfortowo. W Japończykach tego segmentu tego nie zrobimy, na przykład w C H R C, która jest spłaszczona ku tyłowi. A u Niemca zrobimy. U Niemca jest komfortabelnie, prostokątnie i wygodnie. O, przejadę sobie przez rondo szybciej. Uwaga!
Zobacz tak. Fajnie, nie? Ale trzymie się, trzymie się, nie przechyla się. Jest dobrze, spoko, o. Zwykle mam tak, że im jest prostszy samochód w moim posiadaniu, tym większe demony zła się we mnie wydobywają i zaczynam ten samochód zupełnie nie wiadomo dlaczego katować i doprowadzać do mm, różnych dziwnych sytuacji. I tak też jest w tym przypadku. E, nie wiem dlaczego. Co należy podkreślić? Podkreślić należy też dorosłość wnętrza i pozycji za kierownicą, w tym nieco z wyglądu zabawkowym samochodzie. Może ten kolor tak sprawia, gdyby taki... Jak on się nazywa? Ha, teraz żartowałem, podpuszczałem go, czy pamięta. Gdyby taki T-Cross był w kolorze czarnym, albo bordo, albo butelkowa zieleń, wyglądałby naprawdę na dorosły samochód. W tym majtkowym turkusie wygląda nad wyraz zabawnie, dlatego troszkę sobie takie podśmiechujki z niego robię. Mm. Ale za to siedzę nisko, kierownicę mam wypuszczoną tutaj fajnie przed siebie, dwustopniowa, dwupłaszczyznowa regulacja jest i naprawdę jest, siedzi mi się jak w takiej przyzwoitej osobówce. Jest szeroko, jest dostatnio, jest dobrze, a pozycja za kierownicą, jak sami wiecie, to jest absolutna podstawa w obcowaniu z samochodem. Jeżeli kupujecie sobie samochód, to usiądźcie w nim i przejedźcie się i zobaczcie, czy nie jest za nisko, albo czy nie jest zbyt taboretowato jak dla Was. No dobra, to für Deutschland, jak mawiał klasyk. Odpalę sobie go od razu. No chechła niestety przy odpalaniu, chechła to jest taki. Ten start-stop jest tutaj wyłączany bardzo blisko kierowcy i kierownicy, także ja bym to robił. Jak miał ten samochód na własność, to za każdym razem niestety ten upierdliwy guzik bym wciskał, żeby fura po prostu nie chechłała na każdych światłach. Brak tej miękkiej hybrydy powoduje, że to wszystko idzie z rozrusznika, czy przy trzech cylindrach, które bujają się nierównomiernie, każde odpalenie samochodu nie wykazuje wysokiej kultury pracy tej jednostki napędowej, że powiem tak dosyć łagodnie i oględnie. No i dobra, wkraczamy w tę fazę volkswagenowskiej obsługi, która w tym oto panelu centralnym wyeliminowała wszelkiego rodzaju guziki i pokrętła. Czyli temperatura dotykowo, na dotknięcie haptyczne, głośność w radiu też bez żadnej gałeczki, bez niczego, trzeba to wszystko tylko robić dotykowo. Oczywiście można to zrobić tutaj i na szczęście tutaj nie przywędrowały te, jak w najnowszym Touaregu nie przymierzając, też te przesuwne, niby okropne te, te, te gładziki, te panele, tylko są tutaj normalne guziki i bez odrywania wzroku od jezdni będzie można obsłużyć zarówno tempomat, jak i komputer pokładowy, a także przyciszyć radio lub zmienić falę. W którym roku urodził się Fryderyk Chopin?
Niestety nie możesz obecnie wybrać muzyki. Spróbuj ponownie później.
Okej, czyli nie ma jeszcze A I. Niestety, dzisiaj samochody potrafią rozmawiać z nami na bardzo różne tematy, jeżeli mają połączenie z internetem i jeżeli mają wgrane odpowiednie oprogramowanie, a ten jako wóz leciwy, którego historia sięga dwa tysiące osiemnastego roku, Boże, kiedy to było, takiej funkcji jeszcze nie ma, ale na pewno potrafi zrobić chłodniej. Gorąco mi, zrób chłodniej o dwa stopnie.
Niestety nie możesz obecnie wybrać muzyki. Spróbuj ponownie później.
No mało kumate bydle, zrobię se ręcznie. Czy ja dałbym prawie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych za taki samochód? Nie dałbym. Przy wielu komplementach i, i moich ochach i achach, yy, moim zdaniem za taką kwotę potężną można naprawdę znaleźć coś fajnego na rynku samochodów używanych. Ot choćby mój kolega sprzedaje Porsche dziewięćset jedenaście dziewięć dziewięć sześć, co prawda nie młode, bo ponad dwudziestoletnie, ale w doskonałym stanie i też mające bezprzewodowy, e, Apple CarPlay. Na przykład. No, wolałbym zdecydowanie taki samochód z charakterem, niż być kolejnym, e, miliardowym, e, użytkownikiem, e, samochodu takiego segmentu, e, który zadłużył się na niego minimum na trzy albo nawet na pięć lat i wziął go sobie na raty, bo za gotówkę go nie stać. Tak wyglądają w znakomitej większości użytkownicy, e, takich aut. Ja to rozumiem i cieszę się, że ktoś się może cieszyć samochodem, e, tego, e, gabarytu i tego segmentu. Ja natomiast takim samochodem bym się po prostu nie cieszył, bo jest ich na rynku i na ulicach za dużo.